Pewnie jesteśmy już od wielu, wielu lat wśród mieszkańców Częstochowy znani z tego, że mamy niekonwencjonalne nieraz pomysły. I właśnie jeden z takich pomysłów tutaj za namową kolegi z Wydziału Zarządzania, doktora Andrzeja Brzezińskiego, zrobiliśmy wspólnie z Automobilklubem Częstochowskim zawody, wyścig o puchar jej magnificencji rektora Politechniki Częstochowskiej. Wyścig samochodowy.
Pierwszy.
Pierwszy w historii, bo ja nie pamiętam, przynajmniej jak w AZS-ie jestem około 20 lat, to nie pamiętam, że żeśmy się jako AZS ścigali samochodami.
Jak na seryjne auto wynik udało mi się osiągnąć, nieskromnie powiem, że dosyć wysoki. Sam jestem dosyć, dosyć zaskoczony. Także no to na pewno dobry dzień jest dla mnie.
Pochwal się tym wynikiem.
Na razie drugie miejsce w generalce w klasie od 1150 do 1.4. No czasy tutaj dużo nie powiedzą, prawda, bo to jest 100, minuta 50 dokładnie jest teraz, ale to jeszcze wszystko będzie zliczane, także jeszcze jako tako wyników nie mamy do końca. Mamy dwa przejazdy, po dwa okrążenia. Czas z tych przejazdów jest zliczany i na tej zasadzie jest podawany. Później mamy mieć jeszcze jedną, 8 najlepszych, z całej stawki będzie startowało i takim trybem nokautowym, że tak powiem, aż do ostatniej dwójki, która będzie się ścigała o puchar. Tak jestem pozytywnie zaskoczony, że udało się taką imprezę zorganizować i z przyjemnością w niej biorę udział. Na pewno się pojawię.
Przede wszystkim to, że w dniu dzisiejszym przy tak pięknej pogodzie kilkadziesiąt osób, kilka godzin, dobrych kilka godzin spędziło na świeżym powietrzu. Myślę, że to jest najważniejsze. Myślę, że od czasu do czasu będziemy, jeżeli tylko będą nam sprzyjali tutaj ci wszyscy, którzy nam pomogli zorganizować ten wyścig, to myślę, że będziemy chętni też się dołożyć własnymi siłami do tego, żeby jeszcze za jakiś czas taki wyścig zorganizować. No muszę w tym momencie podziękować wszystkim, bo praktycznie Automobilklub Częstochowski też rzucił swoje siły nieodpłatnie, Straż Pożarna, Policja, pogotowie, także tak naprawdę impreza ta to taki czyn społeczny, którego no, trudno teraz oczekiwać, prawda, w tych czasach.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.